Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chcieliśmy wam pokazać naszą działkę. Nową działkę, trochę dłużej niż ostatnio, bo ostatnio wam pokazaliśmy tylko kilka sekund. Tak wygląda nasza działka, 22 ary, już ogrodzona. Oczywiście już też kryta mamy, co widać na załączonym obrazku. Zdążył narobić bałaganu. A musieliśmy tutaj wyplantować całą działkę, ponieważ wcześniej był tutaj na części tej działki las. Musieliśmy zgłosić wycinkę. Później po wycięciu wyplantować to wszystko, czyli koparka jeździła, wrywała korzenie, co widać tam za płotem, bo tam też jest nasza kolejna część działki, ale my sobie tylko kawałek urywaliśmy. <laughs> Tak, bo tutaj jest 54 ary, my sobie wzięliśmy tylko 22.
No oczywiście.
Na bokach jest płot betonowy, bo chcieliśmy akurat tutaj betonowy. A z przodu zrobiliśmy sobie panelówkę. Teraz wam pokażę, gdzie będzie budynek planowany i powiemy wam, dlaczego taki duży, ponieważ dużo osób pytało się, pisało, że dlaczego taki duży, a nie na przykład 70. Ale tak jak mówiliśmy już niejednokrotnie, nasz budynek to tak naprawdę jest 70 rozpłaszczona, ponieważ my robimy wszystko na jednym poziomie. Jeżeli byśmy robili z poddaszem, czyli tak przeważnie jak się robi 70, to byśmy po prostu mieli 70 z poddaszem, a my ją rozpłaszczyliśmy, dołożyliśmy ganek, o przepraszam, garaż, już mówię ganek, myślę o innym budynku. Dołożyliśmy garaż i mamy akurat 160 metrów. Nie uważam, że będzie to nie wiadomo jak droga inwestycja, bo uważam, że stan surowy, co żona? Stan surowy otwarty szacujemy na około 100 tysięcy. Natomiast najdroższą inwestycją będzie stan surowy zamknięty oraz izolacja, ponieważ chcemy dobrze zaizolować nasz dom, zrobić rekuperację, docieplić styropianem 20, dać podwójnie wełnę albo piankę i wełnę. Więc to będzie najdroższą inwestycją, ale na tym nie chcemy oszczędzać, bo nam się to zwróci. Co kochanie?
Nic.
Trzeba wyregulować. Możesz po tym kabelku nie chodzić, żona, bo to jest od domofonu.
A jest to?
No nie ma tu prądu, ale po prostu no, z tego co pytałem w sklepie, to podobno jest określona długość do domofonu, więc tutaj mamy akurat na styk tego kabla, bo później trzeba byłoby robić coś tam, coś tam, a nie chcieliśmy tego robić.
Przepraszam.
Mamo, teraz bez zawracania.
No i co?
Co?
Nic.
Jeszcze musimy daszki zaczepić, ale tego jeszcze nie robiliśmy. Muszę tu ulać próg. Co, Juleczko?
To jest bez o tak robienia.
Tak, to zaraz pojedziemy na sanki. Jeszcze musimy ulać tutaj próg.
No właśnie, gdzie mamy sanki?
I no i w sumie chyba tyle.
Co są sanki twoje?
No. Czekamy na warunki zabudowy. Warunki zabudowy mają być do końca tego miesiąca wydane. Później pozwolenie, mapa do celów projektowych. Więc jak dobrze pójdzie wszystko, no to w maju zaczniemy działać. Trochę nam się przyciągnęło, bo miało być w marcu, no ale jak to wiecie, robiąc na pozwolenie, to jednak schodzi. To nie jest zgłoszenie domu, że 21 dni i można budować jako rekreacyjny bądź jako jednorodzinny, że zgłaszacie i następnego dnia budujecie. Tutaj jest na pozwolenie. Więc my chcieliśmy na pozwolenie, nie chcemy bawić się w żadne głupie zapisy z Polskiego Ładu, że na własne potrzeby mieszkaniowe, albo że mamy jakiś komplet dokumentów, których nikt nie sprawdza, albo cokolwiek. My robimy to na pozwolenie, zejdzie dłużej, ale będziemy spokojnie spali. Niż się później martwili przy odbiorze budynku. To żona?
Zima. No co?
Zima.
Zima. Zima, ale czyli wiosna.
Na temat działki możemy wam tyle powiedzieć, że negocjowaliśmy jedną działkę całkowicie w innym miejscu. Ale niestety okazało się, że sprzedający nas przetrzymywał miesiące, a po wszystkim sprzedał komuś innemu. Trochę to było chamskie według nas, bo jeżeli by poinformował nas i zapowiedział nam, że jest jakiś inny chętny na tą działkę i chciałby, żebyśmy, jak to się mówi, dorzucili do tej działki, to pewnie byśmy to zrobili, bo nam zależało na tamtej lokalizacji. Natomiast ze względu na to, że się sprzedała i zostaliśmy przetrzymani z pół roku, no to mamy teraz tą lokalizację. Równie fajną, jak mi się wydaje, że jest tutaj.
Nawet lepszą chyba.
Nawet chyba lepszą, z fajnymi widokami i większą, bo tamta działka była 18 arów, tu jest 22.
Nie, była wąska.
No i była wąska, no i wąska i długa, aczkolwiek ta też nie jest krótka.
No ale tamta była węższa, chyba z połowę.
Zaraz wam pokażemy mniej więcej, w którym miejscu planujemy ten dom. I idziemy do domu, bo co, dzieci nie zmarzły?
Nie, chyba nie.
No, patrząc po Julce, to nie, nie zmarzła.
Julka na pewno.
Ona to by się tarzała w tym śniegu.
Adaś.
Oczywiście całą budowę zobaczycie na nowym kanale. Nie będziemy tego łączyć, tak jak mówiliśmy wcześniej. Będziemy tutaj pokazywać tylko efekty pracy naszej.
Natomiast całą taką kompletną budowę zobaczcie na nowym kanale, tutaj wam wkleję nazwę na dole. Możecie już subskrybować i czekać, bo tak jak mówiłem, jak dostaniemy tylko zielone światło, to wystartujemy, a na nowym kanale będziemy naprawdę szczegółowo nagrywać całą budowę. Będziemy robić dłuższe odcinki dla osób zainteresowanych oraz będziemy tutaj wrzucać takie urywki dla osób, co ich nie interesuje taki półgodzinny odcinek, tylko chcą zobaczyć efekt, jak będzie wyglądał nasz dom.
Ale nie biegać!
Co tak Paweł?
Ale ja się trzymałam.
Trzymasz się?
Kochanie, bo się zmęczysz.
Ja?
Bo się spłacisz.
Tak, nasza Julcia mówi, że się płoci.
<laughs> Spłacisz się, Julia?
Nie.
Co się tata zrobi?
Spłosi tata się.
Co się?
Tata się spłosi.
Spłoci, no tak. Także nie biegaj.
Tata, tata jestem!
Nie biegaj.
Dobra.
Tata biegaj!
Już, Juleczko, jedziemy dalej. Z tego co pamiętam, działka ma około 80 metrów. Więc będziemy chcieli mniej więcej na środku postawić dom, czyli mniej więcej tu. Dom będzie miał 8 na 20 i będzie tutaj z tyłu nasz taras, a przód będzie zazieleniony. No i raczej tyle. Cóż tutaj więcej mówić, wszystko się okaże w międzyczasie, jak będziemy budować. Czekamy tylko na papiery. No i jeszcze chcemy działkę dopracować. I musimy coś wymyśleć z tym kretem, który już jak widać, o, już tutaj się wprowadził.
No, on budynek wyznacza.
Tak, więc wszystko powinno wystartować za parę miesięcy. Mamy nadzieję, że wystartuje zgodnie z planem. Tak jak wspomniałem wcześniej, co dużo osób się pytało, dlaczego nie 35, dlaczego nie 70. To jest nasza decyzja. Rozpłaszczyliśmy sobie 70, robimy 160 plus do tego garaż. Żona chciała. Jakby nie garaż, no to byłoby mniej metrów, ale sam garaż to jest 30 metrów.
No tak.
Natomiast przy dzieciach, no trzeba mieć garaż, jak to uważamy. Wjeżdża się, postawi się samochód, wyciągnie się wózek, czy zakupy, czy cokolwiek. Mamy na tyle dużą działkę, że możemy dołożyć parę tych metrów do budynku. Dużo osób na 5 arach buduje 70. My i tak uważamy, że jest to za duża działka, bo chcieliśmy mniejszą, ale w końcu wybraliśmy i zagrodziliśmy 22 ary. Miało być na początku 15. Przy dzisiejszej cenie z działki za ar, no to według nas jest wystarczająca działka. Teraz kilka informacji technicznych. Oczywiście wszystkie media, wszystkie przyłącza będą robione na nowo, ponieważ jak pewnie zauważyliście, ta działka znajduje się przy naszej dużej działce, na której stoją nasze Dwa domki, garaż, no i duży dom. Więc tutaj, żeby nie łączyć nic ze sobą, robimy nowe podpięcia do wody, nowe podpięcia do prądu, wszystkie przyłącza oczywiście. Robimy panele fotowoltaiczne, bo budynek będzie cały w prądzie, czyli będzie pompa ciepła, magazyn energii, fotowoltaika. Do tego planujemy postawić tutaj w przyszłości garaż, ale to nie na raz, bo to niestety wszystko kosztuje, więc to jest inwestycja na lata. Więc na razie czekamy na zielone światło z urzędów, później przyłącza, no i zobaczymy co dalej. Na pewno będziemy chcieli szybko zrobić stan zero, żeby zasypać go piaskiem, zagęścić i zostawić, nie zalewając betonem. Czyli zostawimy go zagęszczony, ten piach w środku, w stanie zero i nie zamknięte od góry betonem, czyli chudziakiem, żeby samoczynnie się jeszcze zagęszczało. My jedziemy w trasę, bo musimy wybudować dla Was trochę domków. 35, 50, 70, nawet 90 mamy jedną. Wracamy, budujemy dalej. Po prostu chcemy rozłożyć sobie tą budowę na cały rok. Tak, żeby przed zimą zamknąć się dachem, elewacjami. Tak, żeby w okresie, tak jak teraz zimy, kiedy siedzieliśmy w domu ponad 2 tygodnie, żebyśmy mogli tutaj przyjeżdżać, przychodzić i działać w środku. Więc tak wygląda nasza nowa lokalizacja i tu niedługo pojawi się, miejmy nadzieję, że niedługo pojawi się nasz nowy dom. Tak jak mówiliśmy wcześniej, 160 metrów typowego parterowego domu, czyli 70 rozpłaszczona. No i co to ma?
Ale co?
Podoba Ci się?
No. Podoba mi się.
Ale nie pochwaliłaś mnie za to, że zagrodziłem tę działkę.
No, chwalę cię. <laughs>
Wiecie, ile u nas kosztuje 1 metr robocizny przy takim przęśle? Około 100 zł położenie jednego przęsła. Poświęciłem swoje plecy, 3 dni pracy i jak widać zagrodzone. Ile jesteśmy do przodu?
No. No troszeczkę.
Ponad chyba 8 tysięcy albo 9 tysięcy złotych na samej robociźnie. Więc takie rzeczy, które można zrobić samodzielnie, jak najbardziej będziemy robić. Będziemy starać się razem z żoną ten dom budować. Jak najmniej firm zewnętrznych, chyba że będziemy musieli skorzystać. Natomiast jeżeli nie, no to będziemy robić, czyli będzie mniej więcej to samo, co widzieliście z naszym pierwszym domkiem. Gipsowanie, tynkowanie, ocieplanie i tak dalej. Wszystko będziemy robić wspólnie. Powiedziałbym w czwórkę, ale Adaś
Jeszcze nie.
jeszcze jest za mały.
Aczkolwiek nie wiadomo.
Więc Julcia będzie pomagać, tak Juleczko?
Będziesz malować ściany, tak? To twój pokój.
W swoim pokoju, tak? Pomaluję sobie ściany.
No. Dobra, moi kochani, widzimy się w kolejnych odcinkach. Tak jak mówiłem, tutaj cała praca będzie już pokazana na nowym kanale. Na tym będą urywki. I już niedługo Wam pokażemy, jak wygląda nasz dom według projektu, bo czekamy, aż wróci od konstruktora z obliczeniami. I oczywiście projekt naszego domu też będzie na stronie, tylko na nowej stronie do sprzedaży. Więc będziecie mogli, tak jak my, budować sobie taki sam dom z pełnym poradnikiem. I oczywiście nasz projekt będzie w dobrej cenie, bo dla pierwszych 10 osób będzie to bardzo dobra cena i będzie znacznie taniej niż na internecie takie projekty chodzą. Oczywiście to już będzie pełny projekt architektoniczno-budowlany z podpisami, z obliczeniami konstrukcyjnymi, z naszymi prawami autorskimi, więc będziecie mogli sobie od nas zamówić i wybudować to samo, co my będziemy budować już wkrótce. Na razie, cześć.